Cześć figurkowcy, z tej strony Bartek, a jak ja, to wiadomo będzie DC i wracam do mojej ulubionej postaci, ale nie przypadkowo, bo w skali 1 do 6 troszkę w ostatnim czasie się w tym temacie działo i chcę wam to przybliżyć. Także 1/6 Joker News dzisiaj. Zaczynamy od Jokera JND, trochę cofnę się w czasie. JND zapowiedziało swojego Joka w skali 1 do 6. Pokazali prototyp, który był rewelacyjny. Później pokazali zdjęcia z produkcji i wielu kolekcjonerów wkurzyło się i trochę rzeczy tam nie pasowało. Dla mnie ten Joker, przypomnę, że mam na tą podstawową wersję zrobiony preorder, wcale jakoś nie był zły, aczkolwiek za te pieniądze, które oni chcą za tą figurkę, no naprawdę musi być to perfekcyjne. Mało tego, JND zaczęło wysyłać tą figurkę, ale po tej fali hejtu postanowili wycofać, postanowili poprosić ludzi, którym już to wysłali, żeby im to odesłali i postanowili dokonać poprawek do tej figurki. Także no za tą akcję wielki szacun dla JND. No i niedawno pokazali nam poprawioną wersję tego Jokera, którego właśnie w tej chwili oglądacie. I na szybko przybliżę Wam, co JND poprawiło, co zmieniło przy tej figurce. Także zacznijmy od kostiumu. Od samego płaszczu, w którym poprawiono położenie i wielkość klapy. Już Wam tutaj właśnie chcę to zaprezentować. Tutaj ta klapa w poprzedniej wersji wystawała tutaj za mocno i to jest poprawione, obniżone na dół. Dodano magnesy do tej klapy w tych miejscach, żeby ona też nie odstawała. Poprawiono kształt ramion. <clears throat> Zrobiono ten płaszcz w takim bardziej kącie prostym. Tu nie jestem taki do końca przekonany, ale myślę, że będzie można i tak go zgarbić, bo dla mnie ten Joke bardziej lepiej wygląda, taki bardziej zgarbiony, ale to też poprawiono. I przybrudzenia, których na tę chwilę na zdjęciach nie widzicie, bo po prostu mają je dodać jeszcze przed wysyłaniem. Po prostu określili się, że te przybrudzenia płaszcza będą dodane. Dalej, marynarka. Poprawili dopasowanie, zwiększyli zakres ruchu.
Nie wiem, co to znaczy, równie dobrze mogli nie zrobić nic, no ale trzeba im wierzyć na słowo, że jest to też poprawione, aczkolwiek musieli coś poprawić, bo przy marynarce dodali jeszcze jedną rzecz, ale o tym chcę wspomnieć później. Dalej, kamizelka. Przy kamizelce poprawiono kolor. Dalej mamy krawat, którego zmieniono cały kształt i też jego materiał. Dodano też jedną dodatkową rzecz, ale to też chciałbym się odnieść za chwilę. No i przechodzimy do twarzy. Dodano, poprawiono makijaż oczu, żeby uzyskać mocniejszy efekt w tej normalnej, podstawowej głowie, czyli w tej właśnie. Dodano więcej szczegółów w śmiejącej się głowie, czyli to, co mieliśmy przed chwilą. Dokładnie ta głowa. Tutaj dodano więcej szczegółów. Lecimy dalej. Poprawiono kolor włosów. To jest bardzo ważna informacja i to widać. Oraz ich kształt i detale. Także to też na plus. Poprawiono rozmiar tęczówki. Także kurczę, no tutaj też ciekawa sprawa. Dalej, poprawiono to poruszanie oczyma, bo pierwsze osoby, które dostały tą figurkę, mocno narzekały właśnie na te oczy, na te poruszanie tym magnetycznym penem, innowacyjna rzecz na zewnątrz. Podobno to również zostało poprawione, także też na duży plus. I teraz najważniejsza rzecz, co dodano, bo JND mało tego, że poprawiło tą figurkę, to jeszcze dodało kilka ciekawych rzeczy, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze te dwie sprawy, o których chciałem wspomnieć odnośnie ubrań. Otóż JND dodało do marynarki dodatkową kieszeń. I tu mam problem, ponieważ w filmie przy marynarce, przynajmniej przy scenie napadu na bank, tej dodatkowej kieszeni nie było. I tu przygotowałem wam zdjęcie. Ciężko to wychwycić, bo ta dodatkowa kieszeń przy figurce jest z prawej strony i jak widzicie, no tutaj jest tylko jedna klapa od kieszeni, nie ma ich dwóch. Także no kurczę, piszcie w komentarzach, czy się mylę, ale no dla mnie dziwnie to wygląda. Nie wiem, czemu ją dodali, może się mylę. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie oczywiście w komentarzach. I lecimy dalej.
Szelki. Również dodali do tej figurki szelki. I teraz ktoś zapyta, ale czy Joker miał w Mrocznym Rycerzu szelki? Proszę bardzo. Otóż miał. W scenie przesłuchania można wychwycić, że miał na sobie te szelki. Co prawda one były przeważnie pod kamizelką, ale tu akurat, jeżeli przy tych kieszeniach nie jestem przekonany, to w tym wypadku duży, bardzo duży plus dla JND za dopracowanie szczegółów. No i tutaj jeszcze w kwestii przypomnienia chciałem tylko dopowiedzieć, że dostaniemy te dwie, tą parę rąk, te dwie dłonie, ręce z ruchomymi palcami, ale dostaniemy je tylko w tej wersji najdroższej, w wersji C. I tu też ciekawa informacja, bo ktoś może nie wiedzieć, że JND obiecało, że ze względu na to, że to jest silikon, no i wiadomo, że te palce są ruchome i istnieje możliwość uszkodzenia, także ta wersja C w ogóle będzie wydana w takiej limitowanej wersji 500 sztuk na świat i każdy posiadacz tej wersji będzie mógł jednorazowo reklamować te ręce. Czyli że po prostu jednorazowo, jeżeli ktoś przesadzi z tym pozowaniem, zginaniem i tak dalej, JND mu te ręce wymieni. Także dlatego to dodałem, bo to jest też fajna, ciekawa rzecz, no i też szacunek dla JND za to. Tutaj te ruchome oczy, to też wspominałem wcześniej, ten magiczny pen, którym sterujemy oczyma. I z tym też był właśnie problem. <clears throat> Gdzieś tam na filmikach ludzie pokazywali, że nie do końca to zdaje egzamin, rzekomo to poprawili. Jestem ciekawy, czy będzie to lepiej. A już w tej chwili chciałem przejść do edycji i do wersji, bo mamy trzy wersje, przypomnę Wam, mamy A, B i C. To jest ta wersja, na którą ja zrobiłem preorder. I tu już widzicie wszystko to, co dostaniemy w tej wersji, co już JND obiecało nam w dniu premiery. Czyli tak jak widzicie, cztery ręce w rękawiczkach, dwie ręce bez rękawiczek z silikonu. One mają ruchome nadgarstki, ale palce się nie zginają. Palce, jak wspominałem, tylko wersja C. Glock, kajdanki, granaty, detonator, dolary, karty, Smith & Wesson, oczywiście karabin i ten pen do zmiany oczu, ale dodatkowo po tych poprawkach JND do tego zestawu, do tej wersji A dorzuciło krzesło z pokoju przesłuchań. Także bardzo się cieszę na duży plus. I za chwilę pokażę Wam, co się zmieniło w wersji B i w wersji C.
Tu już mamy wersję B. Wersja B różni się od A właśnie tym krzesłem, które w tej chwili już w wersji A dostaniemy, przepraszam. Oczywiście przede wszystkim tą uśmiechniętą głową, z którą też był problem przy wymianie, ludzie też na to narzekali. Aczkolwiek nie widziałem, żeby właśnie J&D wspominała o tym, że poprawili tą zmianę tej głowy. No i dodatkowo dwa psy i tutaj jest podłoga z sali przesłuchań. I to też właśnie jest ciekawa sprawa, bo tutaj ten asfalt, ten środek wyciąga się, to jest na magnes i można włożyć tą część tutaj, postawić krzesło i już mamy scenę z sali przesłuchań. Mam gdzieś jakąś cichą nadzieję, że możliwe, że w wersji A jeszcze ta podłoga wpadnie, bo byłoby fajnie, bo jeżeli dodają krzesło, no to można by postawić sobie Joka na tym krześle, na tej podłodze i też to fajnie by wyglądało. Jeszcze Wam nie powiem, co dokładnie dodali, bo dodali coś po poprawkach do wersji B i do wersji C. Ale o tym za chwilę. Najpierw jeszcze Wam pokażę na szybko tą ostatnią wersję, tą limitowaną do 500 sztuk, wersję C. I mamy ostatnią wersję, wersję C, optymalną, gdzie dostajemy dwie figurki, gdzie nie trzeba się martwić zakładaniem głowy i tak dalej, bo to dostajemy dwie figurki, dwie podstawki, sala przesłuchań, asfalt, dwa psy, no i te ręce z ruchomymi palcami, oczywiście krzesło, dwa psy. O pieniądzach lepiej nie wspomnę, bo są kosmiczne. I tu zajmiemy się tym za chwilę, ale jeszcze chciałem wspomnieć, co dodatkowo po poprawkach właśnie J&D dorzuciło do wersji B i C, a jest to stół z sali przesłuchań i niestety nie pokazali go na tą chwilę, ale domyślamy się, jak on będzie wyglądać. Fajny gest też ze strony J&D. Mało tego, J&D po poprawkach zaczęło wysyłać do ludzi, którzy zrobili preorder na wersję B i na wersję C, dwoje rodzaju przycięcie włosów. To jest dla mnie też wielki szok, bo chyba to jest pierwsza firma, która aż tak mocno poszła w stronę kolekcjonerów, że personalnie do każdego, który zrobił preorder, przypominam na wersję B i C, wysyłało takie zdjęcia i każdy z kolekcjonerów ma zdecydować, czy chce mieć tą uśmiechniętą głowę Jokera z długimi, czy z krótkimi włosami. No i tam teraz pewnie <laughs> ludzie mają nie lada zagwózdkę.
Ale naprawdę fajnie ze strony JND i mówię, jestem trochę w szoku. Tu macie tą wersję z krótkimi włosami i powiem wam szczerze, że no tej głowy uśmiechniętej nie będę miał, ale ja bym chyba wybrał tą wersję z krótkimi włosami. Wydaje mi się, że lepiej wygląda. A tu już wersja właśnie z tymi długimi włosami. Powiem wam szczerze, że na pierwszy rzut oka nie widać tej różnicy, ale jeżeli obejrzy się tak na zdjęcia migając krótkie, długie, to tą różnicę widać. Mówię, mi bardziej podobają się krótkie, ale liczy się sam fakt i gest firmy JND. A tu już mamy co? Mamy głowę z rzeźbionymi włosami od firmy InArt. Celowo ją tutaj pokazuję, bo kończąc już temat JND, chciałbym przejść do innych joków, z którymi były wcześniej jakieś tam problemy. I właśnie chciałbym zacząć od InArt, który miał problem z oczyma. Znaczy się kolekcjonerzy narzekali na oczy i narzekali na magnetyczne podstawki. I teraz tak, InArt najprawdopodobniej niektóre wersje figurki miały problem z tymi oczyma. Ja cały czas będę bronił tą moją wersję Roted, którą posiadam w kolekcji, że te oczy są ok i on ma to jedno oko takie bardziej przymrużone i to jest kwestia ustawienia tych oczu i to wygląda ok, aczkolwiek widziałem takie zdjęcia wersji Sculpted, gdzie naprawdę no, te oczy miały zeza i trzeba to powiedzieć wprost, aczkolwiek ludzie też sobie z tym poradzili, tak jak tu widzicie na tym zdjęciu, można to w jakiś sposób, że tak powiem, rozkręcić, rozebrać i poprawić, ale nie o to chodzi. Wydajemy kupę kasy na figurki, żeby po prostu nic z nich nie grzebać i nic nie modyfikować. Następna sprawa, zdjęcia, które też opłynęły cały internet, Joker InArt, gdzieś tam pochylający się jak Michael Jackson, czy tak jak tutaj na tym zdjęciu opierający się o szybę Detolfa, czyli sprawa słynna magnesów w podstawce i też innowacyjne jakieś tam rozwiązanie, pomijając customy, bo w nich już to było stosowane wcześniej, czyli magnesy w podstawce. Moim zdaniem też cały czas gdzieś tam będę bronił InArt, że no była to kwestia ustawienia odpowiednio figurki. Aczkolwiek szkoda, że InArt nie zrobiło tego magnesu w całej podstawce. Tak jak widzicie tutaj na tym zdjęciu, no w tych dwóch miejscach są tylko i wyłącznie magnesy. No tu akurat InArt no mogło się bardziej postarać, do dzisiaj nie wiem, czemu tak to zrobili. Aczkolwiek mówię, bronię cały czas mojego Joka, że kwestia ustawienia i mój nigdy szyby nie pocałował. No i teraz przechodzimy Do Hot Toys. Bo moi drodzy, specjalnie zacząłem o problemach InArt, bo okazuje się, że seria Artisan od Hot Toys też zaczyna mieć jakieś tam problemy. Jakiś czas temu internet obiegły zdjęcia Jokera, który gdzieś tam, tak jak już widzicie na tym zdjęciu, przy włosach widać mu gdzieś tam klej wystający. Tutaj moim zdaniem to już jest lekka przesada, bo tu po prostu chyba ktoś zaczął w tym grzebać i chyba po prostu na końcu powyrywał te włosy, co nie zmienia faktu, że jest problem z rotet włosami Joka od Hot Toys. Później były różne opinie i gdzieś tam może nie do końca, ale też popierałem te opinie, że no może to jest celowe jakieś zagranie marketingowe i tak dalej, bo sam mam w planach tego Jokera od Hot Toys wersja Artisan i gdzieś tam może się przeraziłem, ale miałem taką cichą nadzieję, no, że może to tam jakieś naprawdę pojedyncze egzemplarze, albo w ogóle może jakaś akcja marketingowa. Sami zobaczcie, strasznie to wygląda. Tutaj tak samo, to jest ta zdejmowana klatka z tyłu głowy do poruszania oczyma, ale ewidentnie zobaczcie, jest coś nie tak i Hot Toys ma problem z rotet włosami, ale po jakimś czasie znowu pojawiły się jakieś zdjęcia. Nawet gdzieś wyczytałem w internecie, że jakiś kolekcjoner zakupił figurkę od Sideshow bezpośrednio i pisał do nich w tej sprawie i oni mu odpisali, że już nie mają głów na wymianę. Że już po prostu nie są w stanie mu wymienić tej głowy, bo już ten zapas głów, które gdzieś tam mieli, im się skończył. Także no gdzieś się czerwona żarówka zapala, że no nie jest to jednak pojedynczy przypadek i coś nie pykło z Hot Toys. No i jakiś czas temu, już taki bliższy czas temu, Hot Toys zaczęło wysyłać swojego, jak widzicie, Anakina ze Star Wars. Kolejna figurka Artisan z ich serii i okazało się, że również jest problem z rotet włosami, z klejem i tak dalej, tak jak widzicie tutaj na zdjęciach. Także no na tą chwilę już chyba trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, że Hot Toys ma problem i to duży z rotet włosami. Użyli albo jakiegoś złego kleju, albo po prostu zrobili to niedokładnie i no niestety, ale mnóstwo kasy wydajemy na te figurki i powinno to być zrobione dobrze. Także ja mam nie lada zagwózdkę w tej chwili odnośnie Jokera Artisan. Jedyny plus, który pojawia mi się gdzieś tam w głowie, że no cena poleci w dół, no ale wolałbym, żeby ta figurka trzymała cenę, ale jednak była perfekcyjna i żebym nie musiał się obawiać, że po jakimś czasie zostanie mi łysy Joker. Gdzieś tam też na forach ludzie piszą, że zawsze można kustomować tą głowę i tak dalej. No ale jeżeli bym chciał mieć customową głowę, to od razu bym sobie ją zamówił, a koszt tej głowy to jest dwukrotność całej figurki, która i tak moim zdaniem nie jest tania, bo Artisan wersja Joka to koszt jakiś 3000 złotych. No i powiem wam też, że dużo osób nawraca się na tą chwilę na InArt i coraz więcej słyszę po tym całym boom z Jokiem od Hot Toys, gdzie ja sam powiedziałem i nadal tak uważam, że dla mnie Joker DX33 od Hot Toys wygląda lepiej od wersji inartowej. Aczkolwiek tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ma włosy. Wtedy, kiedy jest łysy, <laughs> to już niestety nie. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o newsy Jokera w skali 1 do 6. W tej chwili na koniec, na do widzenia, jeszcze możecie podziwiać wersję od JND, która mam nadzieję, że zmiecie pozostałych z planszy. A ja co, na tą chwilę będę się z wami żegnał. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. Pomoże nam się to rozwijać i tworzyć dla was jeszcze lepszy content. Odwiedźcie naszą grupę na Facebooku oraz wszystkie nasze media społecznościowe, takie jak TikTok, Instagram. Nie zapomnijcie też odwiedzić naszej wystawy w mikroskali. Mogę wam zdradzić, że możecie tam obejrzeć m.in. właśnie Jokera Rotet od InArt. A ja co? Będę się z wami żegnał i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!